I witam ponownie, Hondę już zdałem i dostałem samochód zastępczy. Oto Honda Jazz Crossstar. Uwaga, hybryda. Znaczy w sumie to już chyba żadna uwaga, bo wszystkie obecne Hondy to hybrydy. No nic, to przy okazji potestujemy. Zobaczymy, jakie tu spalanie, nawet nie wiem dokładnie jaki tu silnik, 1.5 też, tak jak w tych większych. Nówka sztuka, z tego co widzę. W środku to pachnie no prosto z fabryki. 859 km przebiegu. Ho, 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 to mi się trafiło. No nic, jadę teraz do Teatru Ludowego. I tak pomyślałem, żebym sobie skasował spalanie, ale nie wiem co tu robić, jak tu wejść w te ustawienia. Nie wiem, czy go poznam. Spróbuję go rozkminić. Dobra, słuchajcie, chwilę mi to zajęło, ale już wiem, komputer pokładowy jest tutaj, jest przebieg A, czyli do tej pory spaliła 6,4. Przebieg B sobie właśnie skasowałem 0,0. Chociaż tu pokazuje 6,4. A to nie wiem, czy skasowałem. No nic, nie mam w tym momencie czasu się bawić, bo muszę jechać. No to jedziemy. Automacik.
Za 50 metrów skręć w prawo.
Bardzo. Wyciszę ją. Bardzo lekko chodzi kierownica, pierwsze wrażenie. Aha, jest odzyskiwanie energii. Puściłem gaz i on zaczął sobie hamować. Takie dziwne wrażenie. Bo normalnie jak człowiek puści gaz, no to wiele się nie dzieje, auto się toczy, a tutaj ewidentnie mi hamował. Nie wiem, czy słyszycie, silnik jest zapewne, znaczy na pewno jest zimny. O, teraz się wyłączył. Ale był dość głośny. Teraz tylko elektryk.
No, teraz włączył się na chwilę silnik przy około 50 na godzinę. No słuchajcie, ten wynik akurat robi wrażenie, bo naprawdę start z zimnego silnika, a już jest 6,6, a nie wiem, ile ja przejechałem, 500 metrów? Może kilometr. No, robi to wrażenie. Teraz cały czas na prądzie. O, teraz się mi włączył silnik. Ale powiem wam, że jak się włączył, to musiałem się nasłuchiwać, żeby usłyszeć, że się włączył. No teraz jak dodam gazu, to już go bardziej słyszę. Teraz sobie tu stoję przed światłami i silnik chodzi, czyli jak rozumiem, ładuje sobie baterię. No bo jak rozumiem, tyle spadło napięcie.
No i teraz widzę 6 minut korka. No jadę cały czas w korku. Silnik w tym momencie chodzi. Widzę, że się podładował. Trochę więcej. Ale nie ma jeszcze pełnego stanu baterii. No słuchajcie, z pierwszych wrażeń można na pewno, poza tym, że właśnie kierownica bardzo leciutko chodzi, lusterka boczne dużo mniejsze niż w CR-V-ce, takie malutkie bym powiedział. Natomiast jest bardzo dobra widoczność. Ten słupek się wydaje bardzo cienki. Tu zobaczcie, jest dodatkowa szybka jak w Renault Espace pierwszej generacji.
Może i to nawet dziwnie wygląda. Ten słupek taki cieniuteńki. Ale powiem wam, poprzez to jest bardzo dobra widoczność. No, a ja cały czas jadę w korku. Spalanie 5,7. No, włączył się silnik. Czyli generalnie zauważyłem, że ten hamulec tak działa, że jeżeli ja teraz puszczę gaz, to on się toczy tak jak normalnie każde normalne auto spalinowe. Natomiast jeżeli przy takim toczeniu musnę choć na chwilę pedał hamulca, to on momentalnie właśnie przechodzi w tryb tej rekuperacji, czy jak się to nazywa, i zaczyna ładować baterię, no i czuć, że auto zwalnia. No i w sumie to jest nawet fajne. Oszczędzamy klocki hamulcowe, auto samo delikatnie zwalnia w korku. Bardzo fajna sprawa. Do celu jeszcze 3,5 km. Łącznie pewnie jakieś 10 dziś zrobimy w tej trasie. Teraz hamuję silnikiem. Zastanawiam się, czy świeci się wtedy stop. Napiszcie w komentarzu. O, zapomniałem sobie włączyć auto hold. Cały czas trzymam nogę na hamulcu. No i mamy 4,8.
I znowu silnik się wyłączył przy około 50 na godzinę. Okej, moi drodzy, dojechałem pod Teatr Ludowy. No, wyłączyłem zapłon i w tym momencie skasował się licznik, bo tak jest ustawiony przy wyłączaniu zapłonu, ale ostateczny wynik to był 4,8. Niestety średniej prędkości tu nie widzę, nie mam też czasu się bawić. No to cóż, CR-V by tu spaliła około 9, może nawet 10 w tych korkach. Mazda spaliłaby 7, a tu mamy niecałe 5 litrów. Dzięki, trzymajcie się.